Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane wagi. Oto drugie czytanie na sierpień 2025. Zobaczymy z kart oto tarota, jakie energie na ten miesiąc, jaka energia do nas wpłynie. <clears throat> Moi drodzy, ważne jest, żebyście nie tylko słuchali swój słoneczny znak, ale też ascendent. Znak księżycowy jest bardzo ważny, ja sobie będę tasować. Przede wszystkim, jeśli pytacie o miłość, sprawdzacie, gdzie macie Wenus. Jeśli nie wiecie, jak to wszystko obliczyć, zawsze można wpisać w Google, jak obliczyć ascendent, prawda? Albo u mnie, kochani, w opisie, tam, gdzie się Wam przedstawiam, kim jestem, co robię. Tam wszyscy znajdziecie odpowiedź, kalkulator, sam Wam wszystko wyliczę. Moi drodzy, mile widziane lajki za moją pracę. Lajk to jest taka forma podziękowania. Pierwsze czytanie dotyczyło kart cygańskich, także możecie sobie zobaczyć, wejdźcie sobie na playlistę i sobie zobaczcie. <laughs> Kochani, przy tasowaniu uderzyła mi i wyskoczyła karta czwóreczki buław i myślę, że po prostu tą kartę weźmiemy jako waszą energię na ten tydzień, ale dam Wam też, tak jak pozostałym znakom zodiaku. Jest to oczywiście piękna energia, piękna karta. Aż sobie zobaczę, co jest pod spodem. O, rycerz buław. No, proszę Państwa, coś przyspieszy. Coś tutaj Wam przyspieszy i to dosyć, dosyć fajnie będziecie się cieszyć. No to co, zaczynamy może, tak jak powiedziałam, Wy zostawiacie lajka, ja Wam będę w międzyczasie opowiadać o energii tego miesiąca, ale losuję Wam, jak to się mówi, afirmację. Już jest afirmacja, ona jest troszeczkę olbrzymia, ta karta. Ojejku, jaka piękna. Promieniuje pięknem i blaskiem. Kocham i jestem kochana. Waguniu, moja kochana. Cudowna karta dla Ciebie. Promieniuje pięknem i blaskiem. No i tak też chyba, kochani, będzie dla niektórych. Też tak, kochani, dla niektórych będzie. Ja nagrywam, jak co. No. Poczekam aż. Nie wiesz nic. No, dobra. Cisza już jest, kochani, bo potem <laughs> wiecie, jak to z dziećmi jest, nie? No. Po cichu, po cichu. <clears throat> A ja nie umiem potem tego wyciąć, wykasować. Słuchajcie, bardzo ładna energia miesiąca sierpnia. Według mnie jest to, nie będzie to nudny miesiąc, jest to raczej miesiąc na tak, na uda się, na zrobię. Ktoś tutaj Czuję, bo tak, to mi się kojarzy ze stołem, nie? Albo ze stołkiem, że ma takie stabilne fundamenty. I u kogoś z Was, nie pomijając nikogo, będzie to zapowiedź czegoś stabilnego. Ktoś dostanie pracę, ktoś pozna konkretną osobę, ktoś będzie miał zlecenie, ktoś znajdzie pracę, mieszkanie, dom, działkę, ktoś się oświadczy, ktoś zamieszka razem, ktoś będzie odkrywał nowe obszary w swoim życiu, tak? Ktoś poświęci czas na dom. Bardzo często ja Wam już w tych poprzednich czytaniach z kart cygańskich mówiłam, że tam może być jakieś malowanie, tapetowanie, może chcecie tam odświeżyć. Oczywiście znalazła się pani, jak mam się wyrażać, to już po prostu, nie wiem, ja chyba będę upubliczniać te nazwiska tych osób, bo to jest po prostu śmieszne. No wiadomo, że jeden robi remont kapitalny, a drugi sobie tylko odświeża ściany. Ktoś tam zmienia na przykład tylko kwiatki, ktoś zmienia tylko wystrój. Moi drodzy, ale ktoś z Was nie tylko ma zajmować się domem, sprawami domu, ale wyjść trochę do ludzi, na świeże powietrze. Ktoś z Was nie był na urlopie. Może wystarczy weekend. Może wystarczy, kochani, no wiadomo, że nie każdego stać, ale może komuś wystarczy na ogródeczku, czy gdzieś tam odpoczywać. Część z Was dostanie zaproszenie na śluby, na urodziny, na uroczystość z ludźmi. W ogóle widzę, że jest dużo ludzi wokół Was, dużo radości, gdzieś idziecie, gdzie się ludzie bawią, gdzie się ludzie cieszą, tak? No bardzo ładna karta, jeśli chodzi o poznawanie nowych osób, tak? Jest to w czwórce buław to jest taka osoba, która zawsze coś ci zorganizuje. Nie ma czasu z nią na nudę, nie ma, może na przykład mieć pracę w dwóch miejscach, a i tak ta osoba znajdzie czas, żeby tobą się zaopiekować, zająć. To jest bardzo dobra karta dla miłości, dla relacji. Kochani, wszelkie wasze plany ziszczą się w sierpniu. Być może źle się układało, polepszy się wasza sytuacja. Być może pytasz o związek swojego dziecka. Będzie stabilizacja, będzie dobrze, nie bój się. Możecie robić już plany takie, wiecie, naprawdę dalekosiężne, tak? Dla osób samotnych nowe znajomości, ale to jest osoba konkretna, która chce stabilizacji. Ona nie chce być, a za chwilę zniknąć, tylko to jest osoba, która chce tak jak ty Ale głupia skacze, nie? Która chce tak jak ty właśnie stałego, stabilnego związku. Ktoś przyjeżdża z zagranicy, kochani. Ktoś przyjeżdża do domu rodzinnego, ktoś się cieszy właśnie tym życiem rodzinnym. Co ja mam z tym paznokciem zrobić? Oh. Kochani, uwaga na stany zapalne. O zdrowiu nie będę mówiła, bo się nie mówi, ale jeżeli mogę ostrzec, to nie wiem, na przykład stan zapalny, kochani, dziąsła się zrobi, czy coś. Uważajcie na tego rodzaju sytuacje. Ja powiem tak, czuję, że w sierpniu ta energia to będzie taka energia właśnie harmonii, dobrego czasu. Spojrzycie na swoje życie i powiecie, dobre mam życie. Ktoś z Was powie tutaj, że umie zarządzać zespołem ludzkim, że na przykład bał się tego i tego, a teraz wyjdzie to rewelacyjnie, po prostu jakbyście byli stworzeni do tej pracy, do tego albo do tego zadania. Tu nie ma czasu na nudę w sierpniu, tu Wam po prostu przeleci jak z bicza szczelił. No i zobaczcie, jaką macie piękną też afirmację. Kocham, jestem kochana. Ja myślę, że jak kanał Karty na Miłość, to i Wam wywróżyłam miłość, ale taką poważną, z pierścionkiem, z obrączką. Wszystkiego dobrego, kochani, na ten sierpień. Niech Wam się darzy. Życzę Wam zdrowia, życzę Wam spokoju, życzę Wam szczęścia. Pamiętajcie o lajku, komentarzu. Jeżeli jesteście pierwszy raz, koniecznie zostawcie subskrypcję, no bo moi drodzy, prawda jest taka, że jak nie będzie tej subskrypcji, to Wam będzie tam wybiórczo YouTube wrzucał filmy, a tak dostaniecie wszystkie. Do usłyszenia. Pa, pa.